Witajcie w kolejnym materiale. Dzisiaj chciałbym przedstawić Wam kilka uwag odnośnie łowienia z wywózki. Znajdujemy się na łowisku Gosławice. Nie można tutaj używać plecionki jako linki głównej, dlatego oczywiście używamy żyłki i pokażę Wam w tej chwili, jak zawiązać strzałówkę, za pomocą jakiego węzła połączyć ją z żyłką. Strzałówkę możemy wykonać z różnych materiałów. Firma Prologic w swojej ofercie posiada bardzo fajny materiał Bulldozer Mimicry 3D. Tu mam kolorystykę Green Ghost XP. Jest to zielona barwa z elementami czarnego kamuflażu. Jak wspomniałem wcześniej, mamy tutaj sporo zielska, więc ta barwa na pewno nam się sprawdzi. Pokażę Wam teraz węzeł, jak łączymy strzałówkę z żyłką główną. I robimy sobie na końcu żyłki taką pętelkę, dość dużą, możemy tak, żeby to nam wygodniej było <clears throat> przekładać. No i mamy z drugiej strony oczywiście naszą strzałówkę. Pierwsze co robimy, przez tą pętelkę przewlekamy <clears throat> buldożera, mniej więcej można to odcinek 10 cm, jak tam Wam wygodniej. Tworzy nam się coś takiego. I teraz tą strzałówką przewlekamy kilka razy, nawet do 10. Na pewno im więcej, tym lepiej, w tym później ten węzeł będzie nam lepiej trzymał. Jak mamy kilka razy przewleczone, wracamy strzałówką i przez tą pętelkę od tyłu przekładamy. Najlepiej teraz zaciągnąć ten węzeł na mokro. On lepiej nam powinien zejść. I ładnie nam się zaciska.
Taki węzeł jest naprawdę bardzo wytrzymały. Wytrzyma nam, jak sami widzicie, spokojnie, nic tu nam się nie powinno wydarzyć na żadnym zielsku. Dla pewności możemy sobie to jeszcze zainstalować rurkę termokurczliwą, żeby nam to bardziej ten węzeł zabezpieczyło. Ewentualnie z buldożera możemy sobie troszeczkę zapalniczką podpalić, prawda, żeby taki ten grzybek tutaj został, żeby nam też się gdzieś to nie wyślizgnęło, ale jak wspominałem, jest to łączenie naprawdę bardzo fajne i mocne i sprawdza się w 100%.